Dzielny lew Eryk. Drogocenne kropelki. Czyżby szykowała się jakaś zabawa?
Ale gorąco.
Uff. Uff.
Komu wody dla ochłody?
Ale super zabawa.
Chodźcie, zrobimy wyścig morskich okrętów. Weźcie swoje czapeczki.
Tak!
Tak!
Patrzcie na mój wspaniały żaglowiec.
O!
Chłopcy, zużyliście mnóstwo wody.
Ale tato, przecież wody na całej ziemi jest bardzo dużo.
Przecież są morza.
I oceany.
Ale to słona woda, nie możemy jej pić ani używać w domu. Z całych zasobów wody, którą mamy na ziemi, tylko tyle. To czysta i słodka woda nadająca się do picia.
O!
O! O! To bardzo mało.
Tak.
Musimy zacząć ją oszczędzać. Bo może jej zabraknąć.
Zgadnijcie, jak ja będę oszczędzał wodę.
Wiecie już, w jaki sposób Rożek będzie oszczędzał wodę?
Będziesz częściej brał prysznic zamiast długiej kąpieli w wannie.
Doskonały pomysł.
Teraz ja.
Ja wiem, podczas mycia zębów będziesz pamiętał, żeby zakręcić wodę.
Świetny sposób.
Hmm, co jeszcze?
Podsuniecie jakiś pomysł Erykowi?
Wiem, podlejemy rośliny w ogrodzie.
O, wspaniale! Zamiast wylewać zużytą wodę, możemy ją wykorzystać ponownie.
Nie zmarnujemy już ani kropelki.
Eryk nie zdawał sobie sprawy, jak ważne jest oszczędzanie wody. Teraz już będzie pamiętał, żeby myć się częściej pod prysznicem, zamiast brać kąpiel w wannie, nie zostawiać odkręconego kranu podczas mycia zębów i nie marnować wody podczas zabawy. Wy też już będziecie o tym pamiętać, prawda?